Chciałam Wam powiedzieć. W miesiącu lipcu pani dyrektor Wioletta Bielawska odpowiedziała na zaproszenie Ministerstwa Energii, udała się na spotkanie do Warszawy. Spotkała się z pracownikami ministerstwa, między innymi z panem dyrektorem Departamentu Funduszy Europejskich, panem Michałem Godlewskim. Ministerstwo jest zaniepokojone sytuacją, jaka panuje na osiedlu, ale nie z tej strony, z której niepokoił się pan parlamentarzysta nasz, tylko z zupełnie innej, z niezrozumiałych względów, jak dla nich, jakby niezrozumienia całej tej sytuacji, awantury wobec tego wydarzenia. Niepokój budzi wypowiadanie umów przez kolejne wspólnoty. No, pani dyrektor pojechała przedstawić moje stanowisko. Okazało się, że pewne informacje, fakty były dla ministerstwa kompletnie nieznane. I pan dyrektor postanowił przyjechać na Śląsk, odwiedzić mnie i sprawdzić, jak się rzeczy mają na miejscu. Takie spotkanie miało miejsce 22 sierpnia. Pan dyrektor przyjechał wraz ze swoim naczelnikiem i drodzy Państwo, zupełnie inna atmosfera rozmów, kultura osobista, takt, umiar, merytoryczne podejście do zagadnienia bez tej całej otoczki politycznej, bez używania krzywdzących i niesprawiedliwych słów. Pan dyrektor powiedział, że pewne informacje są dla niego zupełnie nowe. Do tej pory mieli relacje tylko z jednej strony, czyli z WFOŚ-u. Tym razem zapoznał się z dokumentacją dostarczoną wcześniej przez panią dyrektor i w jego opinii te sprawy no, nie powinny były przybrać takiego obrotu, jak przybrały.
Po czym ja sobie pozwoliłam na uwagę, że gdyby przyszło nam współpracować z NFOŚ-em, a nie WFOŚ-em, to bylibyśmy w zupełnie innym miejscu i zupełnie inaczej by to wszystko wyglądało. Na bazie najnowszej opinii prawnej, którą mamy, oraz opinii ministerstwa, na pewno ta sprawa nie kwalifikowała się do złożenia zawiadomienia do prokuratury. Ja ciągle czekam na jakieś efekty, bo niedługo minie rok od złożenia doniesienia. To jest działanie w sprawie, nikomu nie postawiono zarzutów. Uważam, że dawno się już powinno to postępowanie zamknąć. To jest oczywiście moja osobista opinia. A jeżeli się zakończy niczym, to co wtedy powiedzą te wszystkie osoby, które tutaj na tej sesji mówiły o niespotykanej skali oszustw, o przestępstwie, tak, obrażały panią dyrektor Violettę Bielawską i podległych jej ludzi. Po części, powiedziałabym, takiej teoretycznej i rozmowie z panem dyrektorem udaliśmy się na osiedle Wieczorka. Chciałam mu pokazać postęp prac. Zobaczył stare osiedle. Zaproponowałam też obejrzenie tych paru bloków na nowym. No, zrobiło to oczywiście wrażenie. Ja przedstawiłam moje warunki, po spełnieniu których możemy się zastanowić, czy dalej kontynuować współpracę z WFOŚ-em, czy nie. Nie chcę pana dyrektora stawiać w trudnej sytuacji. Obiecał przekazać to swoim przełożonym, więc na razie nie będę rozwijać tego tematu. Natomiast chciałam Państwu uświadomić, jakie wszystko staje się łatwiejsze i prostsze, kiedy oddzielamy od tego doraźny interes polityczny, zacietrzewienie, chęć za wszelką cenę zaszkodzenia, tak? Ja wiem, że dla niektórych to jest wielki nasz wspólny mieszkańców sukces, nie mój, tak? Nie prezydenta, ale mieszkańców sukces może być solą w oku, tak? A jak to zupełnie inaczej wygląda, kiedy rozmawiamy merytorycznie. I ze smutkiem stwierdzam, i to nie tylko pani dyrektor Bielawska powie, ale też w innych zakresach i obszarach, lepiej nam się rozmawia z Warszawą niż z przedstawicielami tutaj na Śląsku.